Malowidła czy napisy na ścianach kojarzą się z reguły z prostotą i mniej lub bardziej wyszukanymi epitetami. Skojarzenia z blokowisk okażą się jednak mylne, kiedy zdamy sobie sprawę, że na ścianie czy odcinku muru także możemy mieć do czynienia ze sztuką. Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia zaprasza na otwarcie muralu w ramach cyklu Kadry pod napięciem.
Następna ekspozycja to będzie ekspozycja Czułego Barbarzyńcy Bartka Jarmolińskiego, młodego artysty, bo rocznik 76, ja mówię młody, bo to jest dopiero początek rozwoju, mimo że już dojrzały. 12. edycja Kadrów pod napięciem. Ta praca będzie pokazywała kolaże, 26 kolaży, które są ze sobą połączone w sposób dosyć luźny, tak samo jak dosyć luźno łączy elementy poszczególnych rysunków sam autor.
Otwarcie połączone ze spotkaniem autorskim już w piątek 6 marca o godzinie 15 w Elektrowni. Mural to jedna z dwóch ekspozycji, których wernisaż odbędzie się w piątek. Drugą jest wystawa obrazów Grzegorza Kwietnia.
To radomski artysta malarz, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, który jakby zainicjował, można powiedzieć, powstawanie kolekcji Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej. W tym roku mamy 15-lecie instytucji i postanowiliśmy zrobić Grzegorzowi wystawę, no chociażby z tego powodu, że jego obrazy jako pierwsze zostały zakupione do kolekcji.
Wystawa jest dużą ekspozycją, która w szeroki sposób pokazuje działalność Grzegorza Kwietnia.
Przywieźliśmy tutaj do elektrowni około 150-160 obrazów, z których wspólnie z autorem wybraliśmy około 70. Także ta ostra selekcja gwarantuje jakościową kwestię tej ekspozycji. No i jestem przekonany, że wszyscy fani kolorów w malarstwie wyjdą z tej wystawy usatysfakcjonowani.
Wernisaż wystawy już 6 marca o godzinie 18. Ekspozycję będzie można zwiedzać przez miesiąc.